Muzyka oraz telewizja są moimi ulubionymi dziedzinami sztuki. Dlatego ten film jest o artyście, który spełnia się na obu tych polach. Muzycznie jako Childish Gambino, raper, ale nie tylko, co najlepiej słychać na Awaken My Love, któremu zawdzięcza chyba największy wzrost popularności. Pozostałe albumy, choć nie tak popularne, także zasługują na uwagę słuchaczy, szczególnie jeśli ktoś gustuje w amerykańskim rapie. Ale tak jak wspomniałem na początku, Gambino, a właściwie Donald Glover, nie ogranicza się tylko do tworzenia świetnej muzyki. Jest także aktorem, scenarzystą i reżyserem. Najlepszym dowodem jego wszechstronności jest serial Atlanta, do którego napisał scenariusz, wyreżyserował kilka odcinków, a przede wszystkim zagrał główną rolę. Nie dość, że udało mu się stworzyć niezwykle klimatyczną i zabawną produkcję, to jeszcze znalazł miejsce, aby poruszyć za jej pomocą problemy współczesnego świata, w szczególności te dotykające czarnych mieszkańców U S A. Rasizm, bieda, nierówności społeczne to tematy, które porusza w większości swoich utworów. Nie godzi się na zamiatanie tych problemów pod dywan. Glover równie otwarcie mówi o używaniu marihuany w procesie twórczym. To także kwestia, która w większości miejsc na świecie dalej budzi kontrowersje. A szkoda, bo dzięki niej nagrywanie tego filmu byłoby dużo przyjemniejsze.